Jednym z ważnych zadań wynikających z chrześcijańskiej miłości bliźniego jest troska o ludzi chorych, ale także o tych, którzy są wykluczeni ze społeczeństwa, o bezradnych, o potrzebujących naszego wsparcia. Jakże przejmująca jest ewangelijna scena spotkania Jezusa z człowiekiem niewidomym nad sadzawką Siloe. Jakże pouczający jest dialog między Jezusem a człowiekiem chorym. Czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory. Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki. A ewangelista Mateusz opisuje inną sytuację. A oto przyszedł człowiek, upadł do nóg Jezusa i prosił go, żeby zaszedł do jego domu. Miał bowiem córkę jedynaczkę, która była bliska śmierci. Zadziwia mnie aktualność ewangelicznego przekazu o tym, że w chorobie często najgorszy nie jest wcale fizyczny ból, ale lęk przed samotnością i tęsknota za kimś bliskim. Słyszałem od wielu lekarzy pracujących w domach pomocy społecznej, na oddziałach covidowych, że najbardziej bolesne dla wielu ludzi jest to, że muszą cierpieć, a czasem także i umierać w samotności. Jezus nigdy nie przechodził obojętnie obok ludzi chorych. Nie tylko ich uzdrawiał, ale był z nimi i dla nich. Był dla nich żywą Ewangelią. Nie tylko był miłosierny, ale był i nieustannie jest miłosierną miłością.
Obecność tak wiele znaczy. Niesie ulgę w cierpieniu, niesie ukojenie, poczucie bycia kochanym i radość mimo cierpienia. Przez prawie rok, niemalże codziennie, a czasem kilka razy w ciągu dnia odwiedzałem opolskie hospicjum Betania. Kiedy odchodził tam mój serdeczny przyjaciel, ksiądz Arkadiusz, młody kapłan. Odchodził przez prawie rok, w młodym wieku, z pełną świadomością swojego losu. Nikogo, niczego nie potrzebował. Chciał tylko jednego, aby przy nim być. Tylko to było dla niego ważne. Chrześcijańska obecność przy człowieku chorym i cierpiącym to chyba najbardziej przemawiające rekolekcje dla każdego. W chorym człowieku Chrystus do nas przemawia swoim cierpieniem, lękiem, oczekiwaniem, ale i wdzięcznością. Chory człowiek to żywa Ewangelia dla zdrowych. Dzisiejsza cywilizacja koncentruje się na kulcie zdrowia. Starość, chorobę, cierpienie wypycha się poza margines ludzkiej świadomości. A to nic innego, jak tylko oszukiwanie samego siebie. Zubażanie się o realistyczną prawdę o życiu i o człowieku. To próba życia w jakiejś wyimaginowanej rzeczywistości. Chrystus nieustannie stawia nam realistyczne pytanie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie, albo i nie. Nic nie mówi o leczeniu chorych, o pielęgnacji, o pierwszej pomocy. Swoją postawą mówi nam, by przede wszystkim wsłuchiwać się w wołanie ludzkiego, zranionego serca.
Najpierw przyjdź, odwiedź, a potem dopiero połóż rękę. Chory człowiek to Ewangelia życia. Jezu, ufam Tobie.